Siemanko, z tej strony Darker Stone, a to jest mój pierwszy odcinek z gry StarCraft dwa Wings of Liberty. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie kampanię nową na poziomie normalnym. Znajdujemy się na planecie Marsara. Jest rok dwa tysiące pięćset drugi.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości także o konferencji prasowej zwołanej przez imperatora Arcturusa Mengska. Jej celem było upamiętnienie zakończonej ponad cztery lata temu wojny szczepów. Na miejscu była Kate Rockwell.
Imperatorze, zagrożenie ze strony zergów jest bardzo poważne, lecz zamiast dozbrajać naszą flotyllę, trwoni pan tryliony na ściąganie eksrebeliantów, takich jak Jim Raynor.
Jim Raynor stanowi obecnie jak najbardziej realne zagrożenie dla Dominium. To terrorysta i rewolucjonista, którego jedynym celem jest sianie niezgody i podburzanie społeczeństw w całym sektorze. Wraz ze swą bandycką ferajną doprowadził do wybuchu powstań na sześciu planetach. Ukradł wielką ilość dominialnego sprzętu. Zapewniam was, że ten podły kryminalista zostanie ukarany. Już wkrótce.
To jeszcze nie koniec, wredny sukinsynu.
Haha. Strzał w dziesiątkę.
Adiutancie, czy oddziały są gotowe?
Pańskie oddziały są gotowe i czekają na rozkazy, komandorze. Wczytuję dane taktyczne.
Dobrze. Najwyższa pora porządnie rozkręcić tę rewolucję.
Stacja Pograniczne Rubieże to centrum logistyczne Dominium na Marsarze. Podważenie kontroli Dominium nad tym miejscem poważnie zaszkodzi działaniom Mengska na całej planecie.
Nie ma co owijać w bawełnę, trzeba zniszczyć Mengska.
Raport sytuacyjny, adiutancie.
Dominium stworzyło centrum logistyczne na terenie miasta Pograniczne Rubieże. Miejsce to stało się bazą wypadową dla wszystkich operacji prowadzonych na Marsarze. Jakiś czas temu Dominium przesunęło część sił poza miasto, więc stacjonujące tam oddziały są nieco osłabione.
Czy mieszkańcy współpracują z Dominium?
Mieszkańcy pogranicznych rubieży są wrogo nastawieni wobec okupanta. Brakuje im jednak broni i dobrej organizacji, by podjąć walkę.
Jeśli zdołam wydrzeć kwaterę główną z rąk Mengska, to na długo osłabię jego pozycję na Marsarze. Przygotować statek.
Dzień wyzwolenia nastąpi, gdy Jim Raynor weźmie sprawę w swoje ręce. Udajemy się na niedaleko oddalony posterunek i zniszczymy go. Przynajmniej spróbujemy.
Dobra, chłopaki. Pokażmy miejscowym, że nie muszą bać się Dominium. Mów.
Słabo jak na oddział rebeliantów, sześciu ludzi.
Czas zebrać się do kupy.
Komandorze, samouczki wideo czekają na sprawdzenie.
Niezły plan.
No to ciśniemy.
Zachować odstęp, oczy dookoła głowy. Ogarniać się, idziemy.
Tu są wszyscy ogarnięci, Raynorze.
Czas zebrać się do kupy. Niezły.
Nie idźcie tą drogą.
Rekieterzy rządzą.
Proszę, nie, nie przesadzaj.
Możesz na mnie liczyć. Niezły plan. Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy.
Dwóch na sześciu. Słabo.
Obywatelu, obserwuj sąsiada. Odszczepieńcy sabotują postęp.
Komandorze, zniszczenie dominialnych holobordów pomoże wzniecić rebelię przeciwko Dominium.
Dopieprzmy im. Mam już powyżej uszu gęby Mengska. Rozwalcie to! Niezły plan.
Mengsk jak Mengsk.
Rekieterzy rządzą.
Dopieczemy mu.
Gdzie podzieli się ludzie? Możesz na mnie liczyć.
Wybyli.
Niezły plan. Czas zebrać się do kupy.
Moi sąsiedzi, moja rodzina.
Zaczyna to cuchnąć. Rządzą.
No i to bardzo.
Możesz na mnie liczyć. Niezły.
Komandorze, duża grupa wojsk Dominium zbiera się w centrum miasta.
O,
Najwyższy czas zamówić tę specjalną przesyłkę, o której mówiliśmy wcześniej. Rekieterzy rządzą.
Dziękujemy za pomoc. Jesteśmy z tobą, Raynor.
Pracujcie!
Chłopaki, to ja wam dziękuję.
Możesz na mnie liczyć. Rekieterzy rządzą.
Przybyliście w odpowiedniej chwili.
Żadna ofiara nie jest zbyt duża, jeśli w grę wchodzi.
Czekałem na ciebie. Niezły plan. Możesz na mnie liczyć.
Rozejrzyjmy się po mapie. Nie ma tu bardziej przejścia. Nie. Tak więc no, spróbujmy. O!
Czas zebrać się do kupy.
Holobor.
O waszą wolność trzeba walczyć.
Nie wygląda to za różowo.
Jako wolność.
Rekieterzy rządzą.
Ty im wolno się odbierasz.
Możesz na mnie liczyć. Niezły plan.
Dobra, idziemy.
Czas zebrać się do kupy. Możesz na mnie liczyć. Czas zebrać... Nareszcie, miejscowi.
Stać!
Chronić naszą wolność? Tej wolności nie zostało za dużo.
Mamy zbiega.
Strzelają do cywili! Wkraczamy do akcji! Rekieterzy rządzą.
Jak to strzelać do cywili? Nie.
Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
Dobra.
Mengsk kiedyś za to odpowie.
Dziękujemy, Raynor. Wiedzieliśmy, że nie zapomnisz o nas.
Na posterunku przetrzymywanych jest więcej ludzi.
Zajmę się nimi.
Szeryf Raynor, dawno cię nie było w tej okolicy.
Siema, siema.
Jesteśmy z wami, rekieterzy.
Czas zebrać się do kupy.
To ciśniemy.
To teren zastrzeżony. Jesteście aresztowani, buntownicy.
Osłaniamy cię, Raynor.
Zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć.
Jestem zastrzeżony. Co mnie to obchodzi zastrzeżony?
Rekieterzy rządzą.
Ja jestem już niestrzeżony.
Czas zebrać się do kupy.
Być. Do czasu. Idziemy.
Myślałam, że nie da się z nimi walczyć. Myliłam się.
Teraz dysponujecie bronią oraz środkami, by prowadzić walkę. Pamiętajcie, że Mengsk może was zniewolić tylko wtedy, gdy mu na to pozwolicie.
Tak więc kolonia Marsarze ocalona. To koniec na dzisiaj. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Jak kto woli. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.